Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na dwudzieste siódme spotkanie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, gdzie będziemy tutaj na sto procent właśnie miejsce Marshall College. Dokładnie tak, czyli zobaczyć notatki do rozdziału tego. Mamy aktualnie trzy notatki już zebrane, musimy zebrać ich dziesięć. Dokładnie tak. Także się nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym już dwudziestym siódmym odcinkiem z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. Będziemy też opiece subskrypcji. Dokładnie tak. Jeśli chcecie, widzowie, właśnie już <clears throat> dwudzieste ósme spotkanie z gry Indiana Jones, Wielki Krąg, gdzie będziemy kolejny tutaj nasz, e, kraj robić na sto procent, to będzie tym razem Włochy, Watykan. No to myślę, że jedna łapka w górę pod tym dwudziestym siódmym odcinkiem z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. No i macie dwudzieste ósme spotkanie z tej gry na moim kanale. Dokładnie tak. No i bardzo dziękuję wam, widzowie, za wbicie. Mm, Po zakończeniu właśnie serii, to jest, znaczy ogólnie fabuły tej gry, w dwudziestym szóstym odcinku z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, jednego polubienia, bo dzięki temu macie właśnie dwudzieste siódme spotkanie z tej serii na kanale. Dokładnie tak. Teraz rozpoczynamy już nasze dwudzieste siódme spotkanie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg i życzę miłego oglądania. No to ruszamy, moi drodzy. Znów grę, jedziemy szukać tych notatek. Mam nadzieję, że damy radę raz dwa to ogarnąć.
Tego mi było trzeba.
Bandaż. No, bandaż, o. Tablica. Ta tak zwana do badań. Musimy poszukać jeszcze kilku notatek. Nie jest to takie łatwe, ale damy radę, myślę. Gdzieś na pewno mamy. Um. Ile dokładnie notatek musimy znaleźć tutaj? Musimy znaleźć jeszcze cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli ogólnie musimy znaleźć mm, siedem notatek jeszcze tutaj. siedem notatek i mamy wtedy e, mm, e, zrobione tutaj cały Marshall College. Tylko gdzie te notatki są? Właśnie trzeba ich dobrze poszukać. To nie jest takie łatwe. No, idziemy szukać ich. Właśnie widzowie, będę szukał. Tu ich nie ma. O, tu jest jakaś notatka. Dobra, mamy cztery już. Mamy czwartą. To jeszcze tylko zostały nam e, sześć notatek chyba do zebrania.
Nie wydostaniemy się stąd. Nie, nie, nie. Wszędzie jesteśmy Marshall College cały czas. Mhm. Dobra. Mm. Gdzie będą chcieli kolejne notatki? Musimy dobrze szukać. To nie jest takie proste. To nie jest takie proste. O, tu jest jakaś kolejna notatka. I bingo. Kolejna karta. Zobaczmy, to tylko notatka, czy... Tak, jako notatka, no. Czy jeszcze zostało nam ile notatek tu do zebrania? <clears throat> sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli jeszcze... Hmm, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli jeszcze pięć notatek musimy jeszcze zebrać stąd. pięć notatek. To nie jest takie trudne. Damy radę. Jeszcze jedna notatka i będzie koniec odcinka. Znaczy jeszcze kilka, tylko sześć notatek. Będzie koniec odcinka. <clears throat> pięć notatek. No. Hmm. Pomyślmy. Hmm. Czy jest tu jakaś notatka? Coś na pewno jest, tylko gdzie to jest? Figurka basket. Gdzieś na pewno notatki jakieś się jeszcze znajdują, ale gdzie, w którym miejscu? <clears throat> No dobra. Tu nie będzie raczej. Dobra, czy są jakieś notatki jeszcze? To raczej notatek żadnych nie znajdę. Raczej nie.
Mm-mm. Gdzieś na pewno będą jakieś notatki jeszcze. W którychś pokojach. Hmm. Dobrze szukaj indie tych notatek. Dobrze ich szukaj, dobrze ich szukaj. Bo... Może ciężko być je znaleźć. To miejsce jest bardzo duże, także jest dużo obszaru, dużo do, dużo do szukania. Ale musimy dobrze szukać ten notatek, notatek, bo... O, tu będą jakieś notatki, jabłko mamy.
Ten dzieciak i jego jabłka. Będzie na później. To tu zostawiłem te notatki.
Dobra, mamy jedną notatkę. Dobra, to jest kolejna notatka.
Interesujące.
Jeszcze kolejna. Mamo, ja, ja, ja jestem skupiony. Spokojnie, proszę. Cicho. Ja muszę się tutaj skupić. Mhm. Słyszałem. Dobra, jeszcze jeden notatek nam zostało. Yy, osiem, dziewięć, dziesięć, trzy notatki tylko. Trzy notatki widzowie jeszcze tylko. Trzy notatki. Trzy notatki. Mm. Tylko trzy notatki. Gdzieś na pewno znajdziemy te jeszcze te trzy notatki. Nie będzie to trudne. Jak tu znaleźliśmy, to powinniśmy znaleźć się dalej. Okej.
Na kampusie zapanowała moda na komiksy.
Jeszcze dwie notatki. Jeszcze tylko dwie notatki. Co to się stało?
Tu byliśmy, ale warto rozejrzeć. Dwie notatki tylko nam zostały. Tylko dwie notatki. Poszukajmy ich dobrze. I będzie na sto procent Marshall College. Poszukajmy tych dwóch notatek jeszcze. Hmm. Okej. Ile jeszcze notatek? Jeszcze tylko jedna notatka i mamy, i mamy koniec tego Marshall College. Mamy sto procent Marshall College. Tylko jeszcze jedna notatka, która nie wiem gdzie jest. Trzeba dobrze jej poszukać. Hmm, chyba nie. W którymś innym pomieszczeniu. Hmm. Dobra. Tu nie ma. Tu chyba nie będzie. Trzeba jeszcze gdzie indziej szukać. Notatka. Gdzie jest jakaś notatka jeszcze jedna? Spokojnie, zaraz przyjdę. Tylko muszę się skupić, bo czegoś szukam, tak? No. Jedna notatka jeszcze. Tylko jedna notatka, widzowie. Jedna notatka. Jedną notatkę potrzebujemy. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tu nie ma jej. Hmm. Gdzie ona będzie? Hmm. Hmm. Okej, mamy kartę basketową.
Zachowam to.
Dobra, i chyba mamy wszystkie chyba znalezione e, notatki. Tak, dziesięć na dziesięć. No, także moi drodzy, to koniec tego właśnie dwudziestego siódmego spotkania z gry Indiana Jones Wielki Krąg, gdzie właśnie zrobiliśmy sto procent na Marshall College, czy pierwszej lokalizacji właśnie w tej grze Indiana Jones Wielki Krąg. No i w kolejnym właśnie dwudziestym ósmym już spotkaniu z gry Indiana Jones i Wielki Krąg będziemy robić na sto procent Watykan, ale pierw będziemy zadania w Watykanie, potem tak po kolei każdą rzecz. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu się dwudziestym siódmym, e, już dwudziestym ósmym z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. I trzymajcie się ciepło i papa, dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your